Teraz po tej reformie mieszkańcy dużych polskich miast będą mieli wybór. Albo dalej będą popierać opozycję, ich miasta będą podupadały, bo nie będą miały pieniędzy, albo zagłosują na ludzi PiSu i dopiero wtedy otrzymają jakieś pieniądze od rządu.
Dlaczego rząd tak uparcie forsuje pakiet ustaw nazywany Nowym Polskim Ładem? Czy dla rządu ważne jest dobro Polaków, czy może ma w tym jakiś ukryty interes? Wszystko wyjaśnimy w dzisiejszym odcinku ze Sławomirem Mentzenem. Dopłaty do mieszkań, likwidacja śmieciówek i kolejne pieniądze dla rodzin, które posiadają co najmniej dwójkę dzieci. To tylko część założeń Polskiego Ładu, nazywanego wcześniej Nowym Ładem, który w połowie maja zaprezentowali politycy partii rządzącej. Brzmi wspaniale, prawda? Głównym filarem Polskiego Ładu jest reforma podatkowa, a jedną z najistotniejszych obietnic jest podniesienie kwoty wolnej od podatku do 30 tysięcy złotych. Co oznacza nieopodatkowaną płacę minimalną i sprawia, że osoby najmniej zarabiające będą głównymi wygranymi zapowiadanych zmian. Według wyliczeń skorzystać na nich ma 18 milionów gorzej zarabiających pracowników i emerytów. W tym aż 65% emerytów ma otrzymywać nieopodatkowaną emeryturę. Po prostu państwo nie będzie im zabierało części emerytury, więc otrzymywać będą co miesiąc więcej pieniędzy. Jak ma się kwota wolna od podatku w Polsce na tle innych państw Unii Europejskiej?
Te nasze 3000 zł to jest jeden z najniższych poziomów kwoty wolnej od podatku w całej Europie. Normalnie ta kwota wynosi od kilku do kilkunastu tysięcy euro, a te 3000 zł to jest jeden z najniższych poziomów na całym świecie. Wiele państw afrykańskich, dużo biedniejszych od Polski, ma znacznie wyższą kwotę wolną od podatku. Wyższa kwota jest chociażby w Burundi, Tanzanii oraz Malawi.
Ile powinna wynosić efektywna kwota wolna od podatku?
Kwota wolna od podatku powinna według mnie wynosić minimum dwunastokrotność minimalnego wynagrodzenia za pracę. Kiedyś Jarosław Kaczyński mówił, że nie godzi się płacić komuś mniej niż minimalna krajowa, w związku z czym tym bardziej nie godzi się zabierać pieniądze komuś, kto zarabia tak mało.
Kolejnym elementem reformy podatkowej w ramach Polskiego Ładu ma być zwiększenie progu podatkowego z 85 do 120 tysięcy złotych. Czyli podatek w wysokości 32% będzie odprowadzany od dochodów powyżej 120 tysięcy złotych, a nie jak do tej pory 85 tysięcy. Dlaczego akurat wybrano pułap 120 tysięcy? Czy jest on odpowiedni?
Oczywiście, że nie jest zdecydowanie za niski. Przede wszystkim nie jestem zwolennikiem progresywnego podatku dochodowego, więc tego drugiego progu powinno w ogóle nie być. Podatek dochodowy, jeżeli już musi być, powinien być liniowy. Jeżeli już koniecznie musi być progresywny, to od znacznie wyższych kwot. 10 tysięcy złotych jest kwotą, która w Polsce nie powinna świadczyć o tym, że ktoś jest bardzo bogaty. To jest poziom mniej więcej klasy średniej, to tej niższej części klasy średniej. Jeżeli chcemy kiedyś zbudować polską silną i mocną gospodarkę, to nie możemy tak bardzo łupić podatkami klasy średniej.
Trzeci filar reformy podatkowej to wprowadzenie zdrowotnej składki liniowej dla jednoosobowych działalności gospodarczych bez możliwości odpisania jej od PIT. Oznacza to, że na wprowadzonych zmianach stracą najlepiej zarabiający oraz polscy przedsiębiorcy, którym podatek dochodowy wzrośnie aż o połowę. Dziś większość przedsiębiorców płaci składkę zdrowotną w formie ryczałtu, który wynosi około 380 zł miesięcznie, niezależnie czy przedsiębiorca zarobi 3000 czy 13 tysięcy. Po zmianach ryczałt ma zniknąć, a nowa składka wynosić będzie 90 zł od każdego tysiąca dochodu. Zatem przy 10 tysiącach zarobku zapłacić trzeba będzie 900 zł. Polski Ład zablokuje także przedsiębiorcom możliwość odliczania składki zdrowotnej od podatku, tak jak to mogli robić do tej pory. Dziś przedsiębiorcy mogą odliczyć z tego tytułu 328 zł 78 groszy miesięcznie. Rocznie jest to zatem 3945 zł 36 groszy. I te pieniądze niestety przedsiębiorcy będą musieli też oddać. Sprawdźmy zatem, kto na tych zmianach podatkowych zyska, a kto straci. W przypadku osób zatrudnionych na podstawie umowy o pracę głównie zyskają osoby z pensją do 3660 zł na rękę. Im większe zarobki, tym większa strata na zmianach wynikających z Polskiego Ładu. Ci, którzy dziś na umowie o pracę zarabiają na rękę około 13 tysięcy złotych, w skali roku stracą nawet ponad 6 tysięcy. Jeśli zaś chodzi o osoby prowadzące działalność gospodarczą, na Polskim Ładzie stracą już ci, którzy obecnie zarabiają miesięcznie od 5199 zł na rękę. W skali roku przy takich zarobkach i nowym systemie podatkowym będą o 685 zł do tyłu. Natomiast prowadzący działalność gospodarczą, którego wynagrodzenie miesięczne wynosi obecnie 15 324 zł, po zmianach będzie zarabiać o 1182 zł mniej, co w skali roku oznacza minus 14 185 zł, czyli państwo zabierze mu po prostu całe jednomiesięczne zarobki. Dlaczego rząd, choć podkreśla, że przedsiębiorcy są siłą napędową polskiej gospodarki, uderza najmocniej właśnie w nich? I po co tak naprawdę to robi? Nowy Ład zmieni nie tylko ile podatków płacimy, ale także gdzie pieniądze z naszych podatków trafią.
Podatek liniowy, który do tej pory płacili przedsiębiorcy, w połowie zostawał na poziomie samorządów, a połowa tych pieniędzy szła do budżetu centralnego kontrolowanego przez rząd. Teraz przedsiębiorcy przejdą na ryczałt. I tutaj jest niesamowita sprawa. Całość wpływów z ryczałtu idzie do budżetu centralnego, ani złotówki z tego nie otrzymują samorządy. Co oznacza, że od tej pory to premier będzie palcem pokazywał, który samorząd dostanie od niego więcej pieniędzy z tytułem jakiegoś grantu, dotacji czy jakiejś innej dopłaty, a który nie. I teraz Patrząc na dotychczasową praktykę tego rządu, mamy pewność, że te samorządy, które dobrze żyją z obecnym rządem, będą dostawały dużo pieniędzy, a te, które mu się buntują i mają swoją niezależną politykę, będą dostawały znacznie mniej. Teraz spójrzmy na to, kto kontroluje samorządy. Małe miejscowości czy wsie często są kontrolowane przez ludzi związanych z obecną władzą. Można podejrzewać, że tam trafi dużo pieniędzy. Natomiast wszystkie duże i średnie miasta w Polsce są kontrolowane przez opozycję, co oznacza, że to jest kolejny transfer pieniędzy od miejsc i od ludzi, którzy nie lubią tego rządu, do miejsc oraz ludzi, którzy ten rząd lubią.
Czyli po co tak naprawdę PiS wprowadza Nowy Ład? Jaki jest ukryty cel?
Kandydaci PiSu rządzą tylko w 5 na 107 miast prezydenckich w Polsce, z których największe to Zamość, które ma niespełna 65 tysięcy, jest na tej liście na 61. miejscu. PiS od lat ma problemy z uzyskaniem rządów w największych miastach w Polsce. I teraz po tej reformie mieszkańcy dużych polskich miast będą mieli wybór. Albo dalej będą popierać opozycję, ich miasta będą podupadały, bo nie będą miały pieniędzy, albo zagłosują na ludzi PiSu i dopiero wtedy otrzymają jakieś pieniądze od rządu.
Wydaje się, że Polski Ład oprócz zyskania głosów biedniejszych wyborców, do których trafi część pieniędzy odebranych przedsiębiorcom, ma jeszcze jeden cel. Będzie finansowym batem na miasta i gminy rządzone przez opozycję. Jak uchronić się przed negatywnym wpływem wzrostu podatków dla jednoosobowych działalności?
Największym problemem dla przedsiębiorców będzie ta 9% składka zdrowotna liczona od dochodu. Przez nią ktoś, kto płacił do tej pory 19% podatku liniowego, będzie płacił 28% podatku i będzie to najgorsza forma płacenia podatków w Polsce od działalności gospodarczej. Aby tego uniknąć, trzeba przejść na ryczałt, czyli na podatek przychodowy, ponieważ tam ta nowa składka zdrowotna ma według różnych przecieków wynosić albo 500 zł, albo 1/4 stawki podatku ryczałtowego. Niezależnie od tego, która z tych wersji ostatecznie przejdzie, będzie to znacznie mniej niż 9% składka liczona od dochodu. Ci przedsiębiorcy, którzy mają zbyt wysokie koszty, żeby podatek przychodowy im się opłacał, założą spółkę z o.o., gdzie będą płacić 9% podatku CIT i staną się podwykonawcą tej spółki na ryczałcie. Co oznacza, że przedsiębiorcy, którzy będą chcieli uniknąć reform Nowego Ładu, zrobią jedną z trzech rzeczy. Albo przejdą na ryczałt, albo założą spółkę z o.o. i przejdą na ryczałt, albo przejdą do szarej strefy.
O tym, w jakim kształcie wejdzie w życie Polski Ład, zadecydują najbliższe tygodnie. Na ten moment nic nie jest jeszcze przesądzone. Tym bardziej, że w obozie władzy cały czas trwają roszady. Napisz w komentarzu, co ty myślisz o Polskim Ładzie.